Kupujemy bilet. Kupujemy bilet sobie korzystając z różnych, proszę Państwa, stron. Może to być Skyscanner, Google Flights, eSky. Najlepiej wyszukujemy sobie biletów z wyprzedzeniem, żeby znaleźć po prostu coś taniego. Szukamy na kilka sposobów. Najlepszy sposób szukania jest taki, że wybieramy sobie różne daty, proszę Państwa. Można zobaczyć sobie na kalendarzyku i sprawdzić, ponieważ na przykład jeden dzień później, jeden dzień wcześniej może być różnica w cenie biletu nawet dwukrotna. Także zamiast za 2000 zł tu i z powrotem kupimy za 4000. Z różnych lotnisk, nie zawsze szukajcie z najbliższego. Może się okazać, że na przykład mieszkamy w Katowicach, w Pcimiu i bliżej nam jest do jednego lotniska, ale z drugiego lotniska na przykład bilety mogą kosztować dużo, dużo mniej. I nawet jeżeli czasami chcemy się dostać z Krakowa do Rzymu, jeżeli będzie bardzo tania wersja, tutaj podaję przykład lotu Kraków Rzym, to może się okazać, że wyszukiwarka lotów nam nie znajdzie na przykład połączenia, które jest jeszcze tańsze, na przykład Kraków-Berlin, Berlin-Rzym. Chcemy polecieć do Azji, to sprawdźmy również poza Kraków, Warszawa, Gdańsk, bla, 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 bla. Sprawdźmy również na przykład Schiphol, lotnisko w Holandii. Sprawdźmy Frankfurt, ponieważ czasami jest tak, że te wyszukiwarki się gubią i mogą ci nie znaleźć czegoś. Oczywiście starajmy się wyszukiwać na prywatnym, możemy używać VPN-ów też, żeby nam po prostu nie podbijało ceny, bo jak zobaczą, że na przykład bardzo dużo osób próbuje, albo wy z ziomalami próbujecie szukać biletu, albo wchodzicie na ten sam bilet i później go nie kupujecie, to oni automatycznie podbijają cenę do góry. Bardzo ważne, upewnijcie się, jak kupujecie bilety, czy macie dołączony bagaż rejestrowalny. Mamy dwa rodzaje bagażów. Bagaż podręczny, który mam na plecach, oraz bagaż rejestrowalny, który idzie do luku bagażowego. Upewnijcie się, że macie ten bagaż rejestrowalny w cenie. Nie zawsze on jest. W 99% go można dokupić, ale lepiej go, proszę Państwa, dokupić już online niż na lotnisku. Mamy bilety, mamy nasze bagaże, udajemy się na lotnisko. Jeżeli jest to lot między kontynentami, najlepiej 3 godziny wcześniej, jeżeli nie, to 2 godziny wcześniej. Ludzie się śmieją z dziadków, że dziadki przychodzą 6-7 godzin na lotnisko. Oczywiście to jest śmieszne, ja też się z tego śmieję, ale powiem wam szczerze, nieraz miałem sytuację, że byłem bardzo spóźniony, nie lubię się tak czuć i zawsze jednak lepiej trzymać się tych godzin. Jeżeli się spóźnicie, nie martwcie się, bo zawsze możecie poprosić ludzi, żeby wam pomogli, możecie iść do obsługi i tak dalej, oni na pewno wam pomogą, przeniosą was przez tą kolejkę. Nie bać się, nie poddawać się, tylko do końca walczyć. Raz miałem taką sytuację w Afryce, myliły mi się godziny, jechałem na lotnisko, mając wypożyczony samochód, czyli byłem w wypożyczonym samochodzie na lotnisku 5 minut przed zamknięciem bramek, nie otwarciem bramek, a zamknięciem bramek, byłem jeszcze poza lotniskiem. Także mogłem sobie pomyśleć, kurde, dobra, olewam to, a jednak pobiegłem do tego rentala, powiedziałem gościowi, jak wygląda sytuacja, że mam lipę, bla, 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 bla. Zrobił sobie zdjęcie mojej karty kredytowej, gościu ze mną pobiegł na lotnisko, ogarnęliśmy wszystko. Chociaż nie zawsze tak się zdarza. Czasami jest tak, że spóźnisz się na boarding, czasami zamykają punktualnie, to mogą cię nie wpuścić. Nigdy nie miałem takiej sytuacji, aczkolwiek Piotr Twardowski, mój ziomal, raz miał taką sytuację.
30 godzin bez snu, pozdro.
Nie było to ciekawe. Dobrze, proszę Państwa, także pierwsza rzecz, którą robimy, to jest nadanie bagażu. Ogólnie sprawdźcie sobie zawsze, jakie tam są obowiązujące zasady w danych liniach lotniczych. Są różne na podstawie różnych linii lotniczych, to znaczy wymiary bagażu oraz to, co możecie schować w bagażu. To też jest bardzo istotne, żeby się nie nadziać, szczególnie jak lecicie swój pierwszy raz. Nie powinno się mieć powerbanków, baterii większych, akumulatorów w bagażu rejestrowalnym, który idzie do luku bagażowego. Powinniście mieć to w bagażu podręcznym. Ja to mam wszystko w bagażu podręcznym. Co ciekawe, pierwszy fakt, którego nawet kozacy mogą nie wiedzieć, to jest polecanie, aby jeździć z bagażami podręcznymi. Bagaż podręczny to nie zawsze musi być plecak. Czasami bagaż podręczny to może być mała walizka i poleca się na przykład brać dwie małe walizki zamiast jednego bagażu rejestrowanego. Czasami bagaże rejestrowalne giną i po prostu nie mamy z nimi już później kontaktu. Jednak liczę na farta, że mi nie zginie i potrzebowałem mieć jeden większy plecak, ale jeżeli nasze wyprawy nie są długie, poleca się wziąć na przykład dwa albo trzy bagaże podręczne, czyli plecak i dwie małe walizeczki, bo dzięki temu mamy pewność, że nic nam nie zginie, a czasami nawet jest taka możliwość, że zapłacimy mniej. Drubiński poleca to bardzo serdecznie, także ja go kopiuję, bo on jest naprawdę dobrym podróżnikiem. Wszystkie ciuchy, ubrania, bla, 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 ja pakuję sobie do mojego rejestrowalnego bagażu, a do podręcznego całą elektronikę, wszystko co mi jest potrzebne i chcę mieć zawsze przy sobie.
No i w tym momencie zaczęły się moje pierwsze problemy.
Ogólnie byłem tutaj już dużo wcześniej na lotnisku, bo miałem lot pośredni, aczkolwiek okazało się, <laughs> że jestem na złym terminalu, ja pierdolę. To też jest bardzo ważna kwestia. Weźcie sobie zawsze sprawdzajcie terminale. Czasami możecie mieć taką sytuację, że jak macie lot łączony, czyli powiedzmy chcecie się udać do Rzymu z Krakowa, jedziecie Kraków, Warszawa, Warszawa, Rzym. To może być tak, że na przykład jeżeli w Warszawie by było duże lotnisko, to jest możliwość, że musicie przenieść się z terminala na inny terminal, aczkolwiek raczej to jest niemożliwe i zawsze będziecie o tym poinformowani. Jeżeli na przykład są ogromne kolejki albo jest jakaś lipa, wiecie, że jesteście spóźnieni na lotnisko, bierzecie kulę. Jeżeli macie kulę, podejdziecie do pierwszego punktu informacji, to was wezmą od początku do samego końca, was przewiozą, czy to na wózku, czy to na jakimś meleksem, zrobią za was wszystko, nie będziecie musieli w żadnej kolejce czekać, nie? Także też ciekawa sprawa. Mówi się dla osób, które się stresują, że jeżeli przejdziesz check-in, czyli jeżeli wezmą twój bagaż, to już nie musisz się martwić. Ten bagaż idzie od razu do luku bagażowego. Jest boarding. Boarding, czyli to już jest wchodzenie na pokład, wchodzenie on board. Czyli wyobraźcie sobie, że spóźniacie się na boarding. Mają do wyboru tak, albo wołać was piąty, szósty, siódmy, ósmy raz, czekać na was. Wręcz samolot będzie na was czekał, albo będą musieli rozpakować wszystkie walizki, znaleźć waszą walizkę w tym całym luku bagażowym, żeby ją wyjąć, bo ta walizka nie może polecieć w samolocie, w którym wy nie lecicie. Dlatego na 90% będą czekali na was. Dobrze, proszę Państwa, idziemy teraz dać nasz bagaż. Będzie on ważony. Zawsze jest ważony. Nie zawsze jest mierzony, zawsze jest ważony. Chodzi nam teraz o bagaż rejestrowalny, ten, który idzie do luku. Proszę Państwa, na loty warto zawsze sobie przed lotami pobrać dużo Filmików na YouTubie, moich najlepiej, pobrać sobie jakieś informacyjne. Bardzo polecam wam serdecznie Geography Now, możecie sobie każde państwo jak gdyby pobrać, zobaczyć. No chyba nie każde, ale bardzo dużo państw mają. A ja teraz chcę wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz, mianowicie te poduszki. Jak działają te poduszki? Bardzo dużo osób myśli, że taka poduszka działa w ten sposób, że ją dajemy z tyłu i się śpi, ale to nie jest prawda. Te poduszki działają w ten sposób, że dajemy do przodu i śpimy. Daj znać, czy wiedziałeś o tym, czy nie. Kolejna, proszę państwa, ciekawa informacja. Na niektórych lotniskach macie takie lounge. Na przykład w Indiach bardzo opłaca się kupić takiego lounge'a, zamiast na przykład kupować sobie osobno jakichś takich rzeczy w restauracyjkach. Można iść do takiej lounge, macie wtedy Wi-Fi, macie wtedy żarcie, picie. Bardzo przyjemnie jest. Idę tam. Kolejny protip, proszę państwa. Zawsze ze sobą mieć przełączki, jak jedziemy do danego kraju. Ja na przykład kiedyś do Japonii leciałem i nie miałem tego ogarniętego i na przykład już w Japonii na miejscu było bardzo ciężko tam zdobyć. Dobrze, proszę państwa, później krótka sprawa, szukamy naszego gate'a. Tutaj mi pokazuje, że mój gate jest 10, 5 minut drogi stąd, także idziemy. Ogólnie tutaj musi być wszystko rozpracowane logistycznie. Dobrze, proszę państwa, została mi tylko modlitwa, żeby na pewno wszystko się udało. Jak widzicie, teraz jest boarding. I ogólnie czasami bywa coś takiego, że jest boarding robiony w zależności od boarding, czyli wejście na pokład. Jest on robiony w zależności od tego, w jakim miejscu w samolocie siedzicie. Czy jest to strefa pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta? To ja wam polecam. Jak nie ma tych stref, ja wchodzę zawsze ostatni. Z dwóch względów. Pierwszy względ, błahy, teraz sobie siedzę zamiast stać, jak ci państwo. Drugi wzgląd jest taki, że jak wchodzę jako ostatni do samolotu, mam wgląd na to, jak wygląda cały samolot. I czasami jest tak, że jest bardzo dużo wolnych miejsc. Po prostu sobie siadam w wolnym rzędzie, żeby móc się rozłożyć, czy żeby mieć więcej miejsca dla siebie. Nie uważam, żeby to było jakoś innowacyjne, ale no szczerze, bardzo mało osób to robi, dlatego mówię to wam. To jest top 5 najdłuższych lotów na świecie, jakie mogą być. Top 1 jest Singapur, Nowy Jork bodajże. Emiraciki, proszę państwa, zawsze z Rikczem. Samoloty tworzą dwie firmy, Airbus i Boeing. Polecam robić tak zwaną teleportację. W lotach international możecie podejść sobie do pani, zawsze możecie poprosić o kolę, wodę, cokolwiek, ile chcecie, ale również alkohol. I ja bardzo lubiłem się często natupcyć w samolocie, po to, żeby zrobić sobie teleportację. Pijesz, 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 pijesz. Nie jesteś nawalony tak, żeby, wiecie, robić jakiś szajs, ale żeby po prostu być dobrze wstawionym. Zasypiasz, chłopie, chrapiesz, nie pozwalasz spać całemu samolotowi, ale budzisz się za 13 godzin. Jak samolot wyląduje i się nie spieszymy, to nie ma co wstawać. Przez te 17 godzin cały czas nie dostałem wizy swojej. Ta firma chyba wziąłem przez jakąś pośredniczącą firmę. Czasami się trafi, czasami nie.
Bardzo możliwe, że będę dzień w dupę.
Nie ukrywam, byłem zły na całą sytuację, również byłem zły na siebie. Żałowałem, że nie sprawdziłem tego samemu. Do każdego kraju sprawdzam wymagania kilkukrotnie. Podejrzewam, że mój mózg założył automatycznie, że nie trzeba mieć nic dodatkowego, aby wjechać do Ugandy, ponieważ do RPA, Botswany, Mauretanii, Egiptu, Zimbabwe wizę dostawało się na wjeździe. Nie ukrywam, byłem też lekko wkurzony na Joe, bo nie dał mi informacji również o szczepionce na żółtą febrę. Gdybym nie miał jej zrobionej, to nie wleciałbym tam na 100%. Aczkolwiek prawda jest taka, że zawsze trzeba brać odpowiedzialność za siebie i sprawdzać bambiliard razy. Wtedy by coś takiego na pewno nie miało miejsca. Aczkolwiek z racji tego, że jestem mężczyzną, a oczywiście faceci nigdy nie popełniają błędów, musiałem się lekko spruć. No nic, życie toczy się dalej, idziemy.
Tak też się dzieje, no i co tu dużo mówić.
W takim razie uczmy się razem wszyscy na tych śmiesznych <laughs> błędach. Sprawdzamy na stronie gov, wpisujemy kraj, pyly i tam mamy wszystkie informacje, co trzeba do wylotu. Paszport, czy może dowód wystarczy, czy wiza, czy jakieś dodatkowe książeczki, szczepień itd., itd. To jest najważniejsze. Bądźcie wcześniej na lotnisku i na pewno traficie na